Dobry wieczór. Ja dzisiaj bardzo krótko, nie słowo komentarza do czytań, ale do patrona dnia dzisiejszego, świętego Floriana. Florian, patron strażaków. Strażacy to ci, którzy leją wodę, żeby zgasić pożar. W przeciwieństwie do nas, księży, którzy powinniśmy tej wody nie lać. Na ambonie nie powinna lać się woda, ale powinna być wypowiedziana Ewangelia. Dlatego bardzo krótko dzisiaj. Gdybyście spotkali mnie, kiedy leję wodę z ambony, albo spotkali innego księdza, kiedy leje wodę z ambony, to miejcie odwagę nam o tym powiedzieć. To miejcie nam odwagę powiedzieć: chcę prawdziwego ognia, a nie chcę lania wody. Florian strażakom patronuje w laniu wody. Florian księżom może patronować w tym, żeby zapalali ogień, a nie lali wodę. Dobrej soboty, a myślę, że jeszcze sporo fajnego, dobrego możemy dzisiaj zrobić. Dobranoc.